Cześć, nazywam się Monika, jestem pracownikiem firmy DEDRA. Chciałabym się z Wami podzielić swoją pasją, a przy okazji zaprezentować produkty, które pozwalają mi tę pasję realizować. Pistolety charakteryzują się tym, że posiadają grzałkę ceramiczną, która wpływa na to, że pistolet szybko się nagrzewa i wpływa też na żywotność. Niektóre z tych modeli mają ciekawy element w postaci silikonowej dyszy. Ona chroni przed poparzeniem dłoni. Jeżeli boimy się, że używa tego dziecko i mogłoby się poparzyć, to akurat te modele są dla niego idealne. Z kolei inne modele mają wymienną dyszę miedzianą, więc jeżeli cokolwiek się wydarzy, obklei się to za mocno klejem albo przepali się ta dysza, można to po prostu wymienić. Pistolety występują w dwóch średnicach kleju, jaki możemy użyć. To są standardy. Jeden to jest 7 mm, drugi 11 mm. W ofercie mamy pistolety bezprzewodowe i tradycyjne przewodowe. Moim ulubionym pistoletem jest ten mały poręczny pistolet, który jest bezprzewodowy. Można dodatkowo go ładować kabelkiem z USB, więc podłączam do komputera i zawsze mam gotowy do pracy pistolet. Opowiem Wam o zalecie tego produktu. Dla mnie to jest przede wszystkim bezpieczeństwo pracy. Ten pistolet mało, że bardzo szybko się nagrzewa, to w dodatku po jakimś czasie wyłącza się sam, ale wystarczy przycisnąć i znowu jest gotowy do działania. Zostało nam zaledwie tydzień do świąt. Pokażę Wam, jak szybko możemy przygotować ozdobę domową. Jedną już taką dzisiaj wykonałam, drugą mam w zupełnie innym stylu, a dziś na żywo pokażę, w jaki sposób wykonać bardzo szybko kolejną. Dodatkowe funkcje posiada model elektryczny DED 7557 o mocy 150 W. Wyróżnia się najwyższą wydajnością wypływu kleju od 22 do 24 g na minutę. Uzyskuje najwyższą maksymalną temperaturę, bo aż 220 stopni Celsjusza, ale posiada również bardzo przydatną w różnych pracach regulację temperatury w zakresie od 100 do 220 stopni. Model bezprzewodowy DED 7548 o mocy 15 W posiada wbudowany akumulator litowo-jonowy. Wydajność wypływu kleju 3 g na minutę. Czas do pełnego naładowania 120 minut, czas pracy 90 minut. W zestawie kabel USB do ładowania. Model bezprzewodowy DED 7558 o mocy 60 W posiada wbudowany akumulator litowo-jonowy. Wydajność wypływu kleju 14 g na minutę, zarówno czas do pełnego naładowania, jak i czas pracy to 60 minut. Konstrukcja pistoletu umożliwia wygodne operowanie i odkładanie pistoletu. Przedstawiam Wam efekt mojej pracy. Życzę Wam spokojnych i radosnych świąt wielkanocnych.